Dzień dobry moi kochani widzowie, tak jak obiecałam, witam się z Wami bardzo serdecznie w tym ostatnim dniu starego roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Mam nadzieję, że ten rok, którym dzisiaj już kończymy, nie był bardzo przykry dla Was. Te obostrzenia pandemii zniknęły. No, w Wiedniu mamy jeszcze troszeczkę tych obostrzeń, ale nie jest tak źle. Można było już się w tym roku przemieszczać, spotykać się z okazji Wielkanocy, z okazji Bożego Narodzenia. I myślę, że dzisiaj również z najbliższymi zasi- zasiądziecie do stołu. Będziecie fajnie, miło spędzali czas, a może co niektórzy z Was wybierają się na jakieś fajne bale, może jakieś takie przytulne, przytulne kawiarenki będą Was, Was gościć, a może będą to jakieś fajne domówki, prywatki. W każdym razie nieważne, co będziecie robić, ważne, żebyście robili to z ludźmi, których lubicie, z ludźmi, których kochacie i żeby to był bardzo fajnie spędzony czas, żebyście w fajnym takim nastroju pogodnym mogli wejść do nowego roku. Jak my mówimy tutaj po niemiecku, Gute Rutsch in neue Jahr, czyli takim fajnym, płynnym ślizgiem wślizgnąć się do nowego roku. Moi kochani, od wieków były zabobony, takie wierzenia, co należy robić, a czego absolutnie nie należy robić w nowym roku oraz czego nie, naro-, nie należy robić ostatniego dnia w roku trzydziestego pierwszego grudnia. Ponieważ jeśli to zrobiło się, no to można było ściągnąć na siebie ogromnego pecha. Moi drodzy, wierzyć czy nie wierzyć, jest to już indywidualna każdego sprawa, ale jeżeli gdzieś tam z tyłu głowy te zabobony właśnie są i wiemy o nich, no to tak wierzyć, nie wierzyć, ale lepiej się zabezpieczyć, żeby zapewnić sobie dostatek, miłość, zdrowie, powodzenie w finansach. Warto niektóre zabobony, <laughs> zabobony wierzyć i, i przeciwdziałać im.
To nic nie kosztuje, a może akurat nam przyniesie powodzenie, zdrowie i miłość. Ci, którzy są w związkach, może po prostu mm, pewne rytuały zapewnią im stabilność, dalszą miłość, powodzenie. A jeżeli mamy tutaj na kanale singli, no to moi drodzy, jak pewien rytuał zrobicie, to możliwie, możliwe, że w nowym roku zakochacie się albo wyjdziecie za mąż. Ja wiem, tak jak powiedziałam, to są zabobony, ale jeżeli wiemy o nich, to możemy tym zabobonom przeciwdziałać i pewne rytuały wykonać. Na pewno, moi drodzy, dzisiaj nie należy sprzątać, nie należy odkurzać, zamiatać, ponieważ możemy wymieść z domu szczęście, które na nas czeka. Również nie należy w Sylwestra robić jakichś takich ogromnych porządków, ponieważ również to może przynieść pecha. W Sylwestra natomiast bardzo dobrze, jeżeli do prawego buta wsadzicie banknot o najwyższym nominale. Niech całą noc sobie ten banknot w prawym bucie leży. Oczywiście największy, jaki macie w tej chwili w domu. Nikt nie musi do banku specjalnie biec, czy do bankomatu wyciągać yy, duży nominał. Jaki macie w tej chwili banknot w portfelu, największy, no to wsadźcie do prawego buta, niech tam całą noc sobie siedzi i to Wam powinno zapewnić szczęście i powodzenie w finansach. Pieniądze będą do Was przychodzić, nie będą od Was uciekać. Jest również, moi kochani, taki stary przesąd szeptucha. Jest to przesąd babek podlaskich i ten przesąd szeptucha, no, jest taki bardzo popularny właściwie w całej Polsce. I ten przesąd ma Wam zapewnić zdrowie, powodzenie, spokój. I ja dzisiaj właśnie, ponieważ ja nie znałam tego rytuału szeptucha, ale niedawno dowiedziałam się o nim i dzisiaj z Wami tutaj zrobię. Jeżeli Wam się spodoba, to też możecie zrobić. Jest to bardzo prosty rytuał, który przyniesie Wam szczęście i powodzenie w nadchodzącym roku. Moi drodzy, co będziecie potrzebować? Ja tutaj już się przygotowałam. I tak, jest to strasznie proste, bardzo proste. Potrzebujecie tylko szklankę wody. Do tej szklanki wody wsypujecie szczyptę soli. Ja tutaj w kieliszeczku mam szczyptę soli, no więc szczyptę soli.
Następnie wrzucacie pierścionek, który lub obrączkę, który nosicie przez cały rok. Ja mam tutaj pierścionek, który dostałam od rodziców na pierwszą komunię świętą i jak byłam dzieckiem, był na mnie za duży. Ale kiedy skończyłam szesnaście lat i był na mnie już dobry, bo paluszki mi urosły, to praktycznie z tym pierścionkiem nie rozstaję się nigdy. Kąpię się, śpię, wszystkie czynności domowe również w nim wykonuję, więc to jest pierścionek, który nigdy nie ściągam z palca. Dzisiaj ściągnęłam w ostatni dzień Starego Roku i wrzucę go tutaj do tej szklanki z wodą. Następnie potrzebny będzie Wasz włos, ale taki włos, który jest świeżo ściągnięty z głowy, więc ja sobie tutaj spróbuję. No jak na złość żadnego włosa nie ma, więc będę musiała sobie coś tu chyba wyrwać. Słuchajcie, teraz jak na złość nie chce nic wyjść. Ok. Mam włosa i wrzucamy tutaj ten włos do tej szklanki. Ok. I tą szklankę zostawiacie aż do jutra rana. Rano w nowy rok wyciągacie z wody pierścionek, zakładacie na palec i przez cały rok nosicie go jako wasz amulet, który będzie was chronił przed złymi rzeczami, przed chorobami oraz przed biedą. Moi drodzy, z dawien dawna był taki przesąd, że gospodynie domowe, żeby zapewnić dostatek na, w nadchodzącym roku, żeby nie zabrakło wody, żeby nie zabrakło jadła, starały się, żeby w domu zawsze była yy, na Sylwestra duża ilość wody, żeby lodówka była pełna, kiedyś spiżarka i ta obfitość jedzenia i picia w Sylwestra miała zapewnić na nadchodzący rok właśnie, że nikt głodny w tym domu nie będzie. Jeżeli jakaś pani bardzo marzy o nowej miłości albo chce, żeby nudny związek znowu w nowym roku stał się taki bardziej ognisty, żebyście poczuli się jak przed wieloma, wieloma laty, kiedy dopiero się poznaliście, czyli jak gdyby wskrzesić na nowo ten ogień miłości i pożądania. Mówi się, że w noc sylwestrową należy mieć na sobie nową bieliznę, Najlepiej koloru czerwonego, ponieważ kolor czerwony symbolizuje ogień, symbolizuje miłość i namiętność. Więc młode panie, zakładajcie nową bieliznę, najlepiej w kolorze czerwonym. No i czekajcie na to, co się będzie działo w nowym roku. Kochani, również nie pożyczajcie, ja to stosuję od wielu, wielu lat, nie pożyczajcie w nowym roku nikomu niczego. Jeżeli pożyczycie komuś w nowy rok pieniądze, będą przez cały rok pieniądze od Was uciekać, tych pieniędzy nigdy mieć nie będziecie. Nie pożyczajcie również soli, chleba, cukru, mąki, nic, nic, żadnych środków chemicznych, jeżeli chcecie, żeby do Waszego domu nigdy nie zagościła bieda. Jeżeli ktoś przyjdzie coś pożyczyć, bardzo chętnie, ale drugiego stycznia, pierwszego stycznia nic nie pożyczamy. I jeszcze, moi drodzy, pamiętajcie, kiedy się rano przebudzicie w nowy rok, warto pierwszą czynnością, jaką zrobić, podejść do drzwi wyjściowych, otworzyć je na oścież i zaprosić dobrobyt, szczęście i powodzenie nadchodzące wraz z nowym rokiem do swojego mieszkania. Więc kochani, wstajemy, otwieramy drzwi na oścież, zapraszamy nowy rok do naszego domu. Następnie wyciągamy pierścionek lub obrączkę, z którą się nigdy nie rozstajemy. Zakładamy na palec, wodę wylewamy i nosimy jako amulet ten pierścionek. To nam powinno przynieść szczęście i ochronić nas przed wszystkim, co złe. Moi drodzy, i dołączył do nas Kajan. Halo, Kajan.
Merhabalar.
Jak zwykle zapracowany, ale zdążył na czas, żebyśmy mogli wspólnie podziękować Państwu i złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji nadchodzącego roku. Pozwólcie Państwo, że jak zwykle posłużę się poezją. Stary rok mija, lecz marzenia zostają. Niech one się Państwu wszystkie spełniają. I z nowym rokiem niech los Wam się odmieni, a ogród życia wnet Wam się zazieleni.
Pragnę złożyć żarliwe życzenia szczęścia, dobrego zdrowia, powodzenia. Oby troski życia zginęły w mroku podczas nadchodzącego nowego roku. Niech się spełnią noworoczne życzenia, te łatwe i te trudne do spełnienia. Niech się spełnią te duże i te małe, te mówione głośno i te wcale. Niech się spełnia wszystko, wszystko, o czym marzycie. Tego życzymy Wam z całego serca w nowym roku. Staropolskim obyczajem, gdy nowy rok cyfrę zmienia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Przy tej pięknej sposobności i my życzymy Państwu zdrowia i radości, aby wszystkim Wam się darzyło i z roku na rok lepiej było.
iki bin yirmi üçte hepimize sağlık, mutluluk ve başarılar diliyorum. Seneye görüşmek üzere.
I teraz wzniesiemy toast za nasze zdrowie, za Państwa zdrowie, żeby wszystkim się darzyło w nowym roku. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Wasze zdrowie i nasze zdrowie.
Prost.
Po turecku şerefe, po niemiecku Prost, a po polsku na zdrowie.
Na zdrowie.
Dziękujemy, kochani, bardzo. Życzymy jeszcze raz udanej zabawy, miłego wieczoru i widzimy się, mam nadzieję, w komplecie już w nowym roku. Pa, pa! Żegnamy Was.
Pa, pa.
Pod Tatrami szukaj jej. Ta dziewczyna jest szalona, lecz z górami dobra żona tańczy dla mnie z rogu siana. Od wieczora aż do rana chodzę za nią jak szalony. Szukaj, chłopie, takiej żony. Hej, hej, hej. Pod Tatrami szukaj jej.